Część. Dzisiaj przyjrzymy się bliżej przewodom PUGV, które SA często spotykane w instalacjach elektrycznych. Dekodowanie i budowa PUGV to skrót od przewód uniwersalny giętki z izolacja PVC. Jak sama nazwa wskazuje, jest to przewód giętki, co oznacza, że łatwo go układać i dopasowywać do różnych kształtów. Izolacja PVC zapewnia ochronę przed uszkodzeniami mechanicznymi i wpływami środowiskowymi. Przewody PUGV składają się z kilku elementów: żyły. Wewnątrz przewodu znajdują się żyły, które przewodzą prąd elektryczny. Mogą być wykonane z miedzi lub aluminium. Izolacja. Każdą żyła jest otoczona izolacja, która chroni ja przed zwarciami i uszkodzeniami. Izolacja jest zazwyczaj wykonana z PVC. Powłoka zewnętrzną. Cały przewód jest pokryty powłoka zewnętrzną, która chroni go przed uszkodzeniami mechanicznymi i wpływami środowiskowymi. Powłoka zewnętrzną może być wykonana z PVC, a także z innych materiałów, NP. Z gumy. Charakterystyka techniczna. Przewody PUGV charakteryzują się wieloma parametrami technicznymi, które decydują o ich zastosowaniu. Najważniejsze z nich to napięcie znamionowe, określa maksymalne napięcie, przy którym przewód może pracować. Przewody PUGV SA dostępne w różnych napięciach znamionowych, NP. 230 V, 400 V. Prąd znamionowy określa maksymalny prąd, który przewód może przewodzić. Prąd znamionowy zależy od przekroju żył i rodzaju izolacji. Temperatura pracy określa zakres temperatur, w którym przewód może pracować. Przewody PUGV SA dostępne w różnych temperaturach pracy, NP. Minus 5 stopni Celsjusza do plus 60 stopni Celsjusza. Rodzaj izolacji określa rodzaj izolacji zastosowanej w przewodzie. Przewody PUGV mogą być wykonane z różnymi rodzajami izolacji, NP. PVC, XLPE. Kolor izolacji określa kolor izolacji zastosowanej w przewodzie. Kolor izolacji jest ważny dla identyfikacji poszczególnych żył. Zakres zastosowania przewody PUGV SA bardzo wszechstronne i znajdują zastosowanie w wielu dziedzinach, instalacje elektryczne w budynkach. Przewody PUGV SA często stosowane do prowadzenia instalacji elektrycznych w budynkach mieszkalnych, biurowych i przemysłowych. Urządzenia elektryczne. Przewody PUGV SA również stosowane w urządzeniach elektrycznych, NP. W pralkach, lodówkach, piekarnikach. Oświetlenie. Przewody PUGV SA często stosowane do prowadzenia instalacji oświetleniowych. Systemy automatyki. Przewody PUGV SA również stosowane w systemach automatyki, NP.
W sterowaniu oświetleniem, ogrzewaniem, wentylacja. Podsumowanie: przewody PUGV SA uniwersalnymi przewodami montażowymi i zasilającymi, które znajdują zastosowanie w wielu dziedzinach. Ich charakterystyka techniczna i zakres zastosowania sprawiają, że SA one jednym z najpopularniejszych typów przewodów stosowanych w instalacjach elektrycznych. Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o przewodzie PUGV, który jest często spotykany w instalacjach elektrycznych. PUGV to skrót od przewód uniwersalny gwintowany z wypełnieniem. Jak sama nazwa wskazuje, jest to przewód o uniwersalnym zastosowaniu, który charakteryzuje się gwintowaniem i wypełnieniem. Gwintowanie przewodu PUGV pozwala na jego łatwe i bezpieczne połączenie z różnymi elementami instalacji, takimi jak puszki, rozdzielnice czy lampy. Wypełnienie, najczęściej z tworzywa sztucznego, zapewnia dodatkowa izolację i odporność na uszkodzenia mechaniczne. Przewód PUGV jest najczęściej stosowany w instalacjach wewnętrznych, zarówno w budynkach mieszkalnych, jak i przemysłowych. Znajdziemy go w instalacjach oświetleniowych, gniazdkowych, a także w instalacjach zasilających urządzenia elektryczne. Przewód PUGV jest dostępny w różnych wersjach, różniących się przekrojem żyły, liczba żył, rodzajem izolacji, a także kolorem. W zależności od potrzeb i wymagań instalacji, możemy wybrać przewód PUGV o odpowiednich parametrach technicznych. Przewód PUGV jest często porównywany do przewodu PV3, który jest również popularnym typem przewodu montażowego. Główna różnica między PUGV a PV3 polega na tym, że PUGV jest gwintowany, a PV3 nie. Gwintowanie PUGV ułatwia jego montaż i zapewnia większa odporność na odciąganie. W zależności od producenta, przewód PUGV może mieć różne oznaczenia i parametry techniczne. Przy wyborze przewodu PUGV warto zwrócić uwagę na jego przekrój, liczbę żył, rodzaj izolacji, a także na jego odporność na temperaturę i wilgoć. Pamiętajmy, że wybór odpowiedniego przewodu PUGV jest kluczowy dla bezpieczeństwa i prawidłowego funkcjonowania instalacji elektrycznej.